Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Mieliśmy dzisiaj taką troszeczkę ciekawą sytuację, aczkolwiek tam widzimy gołąb wchodzi. Jesteśmy u kolegi Andrzeja Walendziaka. Tu mamy do załatwienia kilka spraw. Chcemy skorzystać po prostu z rad, które ostatnio, kiedy byliśmy tutaj, Tadeusz Bańko, on korzystał, a cieszył się ten odcinek naszego fotoreportażu bardzo dużym zainteresowaniem i tutaj postanowiliśmy z kolegą Andrzejem porozmawiać jeszcze o innych takich ciekawostkach, ale chcieliśmy też przy okazji być na locie, ale tutaj tak się dzieje złożyło, że <laughs> przyjechaliśmy o godzinie 11, a tu już 27 gołębi jest w gołębniku. Kolega Andrzej mówi, że sam nawet nie był na przylocie, bo jest tak zaskoczony. My tak kiedyś już podobnie mieliśmy u kolegów Cichal w Gdańsku, gdzie tam na 360 km też przyleciały z bardzo dużą prędkością i w trakcie kręcenia reportażu tak znienacka nas zaskoczyły, a teraz jeszcze było jeszcze szybciej, bo tu było 540 ponad kilometrów, godzina 5:05 gołębie wypuszczone i 10:05 był pierwszy gołąb, tak?
10:05 był tu w Starogardzie pierwszy gołąb.
Czyli 5 godzin, 550 km w 5 godzin.
Tak, tak, tak. I jeszcze, co tu wiele ukrywać, jeszcze są gołębie przelecone z boku, także ta szybkość była ogromna.
Ogromna. Jak na tym dystansie w ogóle.
Jak na tym dystansie, a w sumie aż taki wiatr mocny nie był, także po drodze,
Gdzieś po drodze musiały mieć taki wiatr. Chyba że to, co Andrzej mówił tutaj, jak przed chwilą tam widziałem, bo wrócił też dopiero, niedawno się pojawiłeś tutaj na posesji, a mówiłeś, że za mocno je przygotowałeś, tak?
nie,
Bo jakoś się podkręciłeś specjalnie.
no, no tak.
No to o tym pogadamy zaraz. Czym tam je podkręcasz, bo hodowcy by na pewno chcieli mieć takie podkręcone gołębie.
No to czasami to jest na takim wietrze to nie jest korzystne, bo mogą gołębie przelecieć. Moje gołębie dość mocno tutaj przeleciały. Zresztą rozmawiałem z kolegami tutaj ze Starogardu, to no wszystkie gołębie są przelecone, tym bardziej, że lecimy w cztery oddziały rejonem.
A skąd był lot teraz? Z Niemiec, ale z jakiej miejscowości?
Lot był Helmstedt 540 km, tutaj dla mnie 538. Tczew, Kościerzyna, Kociewie i Nowe. No to jest jednak dość duża rozpiętość. Gołębie się w Kościerzynie pokazały przed 10 króciutko, nasze już były 10. Następny tu strzelał przelecony, jakbyśmy go pokazali.
Tu widzimy, ta. O. Ale zobacz, jak szybko wszedł.
No tak, tak. No to jest właśnie ta motywacja i to już jest teraz któryś lot i to one wiedzą, że mają się spotkać, to są wdowce i ten. Zamiast patrzeć,
W tamtym kierunku ty patrzysz tam i akurat wypatrzyłeś.
no to jest
O, tu jeszcze... Nie, to inny.
ten nasz ból. My jesteśmy tutaj na bliższym kilometrażu z kilkoma hodowcami. Ten kolega, który był w poprzednim fotoreportażu u mnie, on ma 500 metrów bliżej i najwyższy punkt w Starogardzie Gdańskim, najwyższy pułap.
Tadeusz
I on najlepiej wie, skąd gołębie lecą, to te gołębie nam trochę...
widzi po prostu.
Tak, ja rozumiem, my też wszyscy mówimy.
A Tadeuszowi on też dzwoni do ciebie, przyszły mu dobrze gołębie?
Tadeusz, tak, Tadeusz podał lekarstewko gołębiom, wybrał 25 gołębi i jak rozmawialiśmy, ja miałem chyba 6 czy 7, Tadeusz miał 3.
I 3 samiczki. No samiczki, jak mówił, no jakby były w lepszej kondycji.
Kondycji.
Jakby to widocznie w zależności jest chyba troszeczkę też u niego od gołębnika i nie szafował taką dużą ilością. Zresztą te gołębie częściowo też mu nie przyszły w zeszłym tygodniu i tak żeśmy ustalili pomiędzy kolegami, że niech jeden tydzień da im się zrelaksować i no tak.
Skutki, żeby to przyniosło pozytywnie. Ty dałeś 45 gołębi, tak?
Skutki. Ja dałem 45 gołębi, jest 28 gołębi.
Teraz mamy już 28, podejdziemy, może pokażemy to. O, tutaj właśnie czekało, na szczęście 10:58 mamy teraz i 29 gołębi. 29 nawet.
29, tak.
O.
To gołębie od gdzieś to jest.
Także też się nie naoglądałeś przylotu.
Nie, no troszeczkę tutaj widziałem. Ja liczyłem na taki piorunujący lot, że będą tutaj siadały po 4, po 5 gołębi. A jak gołębie są przelecone, zresztą każdy hodowca wie, jak są przelecone, to jest, wtedy są różnie.
To pojedynczo.
Koledzy, no miałem bardzo dużo telefonów z tego naszego reportażu, który tutaj tak przypadkowo Krzysiek nagrał, co był mój kolega Tadeusz Bańko z tymi gołębiami, żebym mu tam pomógł, rzucił okiem takim, okiem dość bardziej doświadczonego hodowcy. Hodowcy, który nawet jak się patrzy czasami na swoje gołębie co tydzień, to nie wszystko można zobaczyć. A ktoś, kto spojrzy na te gołębie z boku, coś więcej zobaczy i ja myślę, że mu pomogłem w jakiś tam sposób, że te obloty były u niego lepsze, jeszcze lepsze, bo były lepsze. No i z 25 gołębi nie miał tam w sumie źle. Ale jest dużo pytań. Nie sądziłem, że...
Takim zainteresowaniem się będzie to cieszyło.
Tak.
Nie, bo hodowcy, ja ci powiem, bo ja sam wiele przecież podróżujemy, oglądamy dużo różnych hodowli, a to, co pokazywałeś, to badanie dwoma palcami, że tak powiem, pompowanie pod skrzydłem, to sobie hodowcy mogą zdawać sprawę, że można takie coś jest, ale praktycznie jak to ktoś stosuje, jakie wnioski z tego wyciąga, to rzadko się zdarza.
Każdy może sobie sam te gołębie, powiedzmy tak, sprawdzić, zbadać ten stan tych worków powietrznych, zdrowia.
Sprawdzić.
I bardzo dużo młodych hodowców dzwoni, że no koledzy, tutaj zwracam się do wszystkich takich hodowców jak ja, doświadczonych. Pomóżcie tym młodym, bo oni narzekają na was, na tych bardziej doświadczonych, na tych ze stażem, że nie chcecie im pomóc.
Że nie chcą się z tajemnic zdradzać.
No bez takich młodych ludzi kiedyś tego związku może nie być. Trzeba tym ludziom jakoś pomóc. Każdy łoży te pieniążki na te gołębie. A tych pieniążków wiadomo, że nie wszyscy mają, a każdy chciałby trochę przyjemności mieć. Nawet nie wiedziałem, że jest tak ogromny, tak ogromny głód tej wiedzy. I dzisiaj przygotowałem w sumie takie trzy rzeczy, o których nie dopowiedziałem.
O, mamy kolejnego.
Nie dopowiedziałem.
Tutaj my
Chodź, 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 chodź.
30 już. I też z tamtego kierunku.
Nie dopowiedziałem, mówiliśmy o tych uszach, mówiliśmy o O tym gardełku, o różnych innych rzeczach. A dzisiaj chciałbym Wam, koledzy, powiedzieć, jak rozpoznać, że gołąb ma też problem z drogami oddechowymi. Tutaj wezmę jakiegoś młódeczka.
Poczekaj, Andrzej, chwilę, to teraz tylko zróbmy jedną rzecz, żeby nam się te fotoreportaże nie pomyliły. To jeden fotoreportaż sobie będziemy teraz tutaj po kolei kręcić jeszcze z przylotu, a za chwilkę powiemy teraz, <clears throat> zapowiemy może dokładnie, o czym będziemy dzisiaj o kolejnych poradach mówić.
Tak. Aha, dobrze. Mamy tutaj takie trzy rzeczy, mam sobie przygotowane tutaj w myślach. Chciałbym pokazać Wam, jak wygląda forma u gołębia.
Tak?
Chodzi o jego kolor.
Czyli po czym poznać gołębia, jak jest w formie?
Nie trzeba go nawet dotykać, nie trzeba go łapać. Obserwujesz gołębia, jeżeli widzisz, że on ma tak.
To za chwilę powiemy. Druga rzecz, ja przepraszam, że przerywam, bo chcę usystematyzować, tylko nic więcej.
Druga to jest wszystko na głową, tu będziemy mówić o kolorze noska, czyli jego brodawek nosowych. I trzecią rzeczą zwrócę Wam uwagę na kolor języka.
O, i o tym będziemy za chwilę rozmawiać. Na razie dziękujemy, będziemy cały czas jeszcze tutaj patrzeć, wypatrywać gołębi. Jeszcze wróćmy na chwilę do lotu. Ty dałeś 45 gołębi. Gołębi tych w zeszłym roku też mieli, w zeszłym tygodniu mieliście też lot 500 ileś kilometrów.
Ten sam lot mieliśmy...
Czy mniej gołębi poszło niż zeszłym razem?
Nie, jeżeli chodzi o oddział, poszło pewnie podobnie. Ja dałem też 45 gołębi, tydzień temu miałem 23 w konkursie. Lot
Ten gołąb jeden, przypomnijmy, z tej pary od kolegi tam był Dudy i Łepuch razy, to był 19.
był trzeci w oddziale, tak, 19, tak, 19.
konkurs też. Samiczka miała 40,84.
Obydwaj są. Dzisiaj były poza dziesiątką, są obydwa, ale nie były w czołówce, nie były w dziesiątce.
Ale są też już? Tak.
Obydwa były typowane, bo gołębie były w formie, ale z typami bardzo źle.
Nie udało się.
Dzisiaj całe szczęście, że to był lot dla roczniaków, gołębi lżejszych.
To my się może, Andrzej, tak umówimy właśnie, że ty powiedziałeś właśnie jak o tym podkręcaniu, to tak, teraz te trzy tematy załatwimy, o których będziesz mówił, jak poznać formę, głowę, drogi oddechowe, a później powiesz nam o podkręcaniu.
Jak poznać przede wszystkim zdrowie i formę?
Także na razie tak.
No ten jeden taki temat opowiem, jak ja to przygotowałem. Uważałem, że gołębie były bardzo dobrze przygotowane, wręcz znakomicie.
No i masz teraz przelecone.
Chyba za. Na te 5 godzin lotu to jest za.
5 kilometrów, 500, jeszcze raz powiedzmy, 540 kilka kilometrów i równe 5 godzin.
545 godzin równe.
To nas zaskoczyło, trochę my tu się umówiliśmy na 11, tak byłem trochę wcześniej, a kolega Andrzej mówi, że i też się spóźnił na swoje gołębie. No ale tak się zdarza.
W każdym bądź razie my tutaj na Wybrzeżu mamy loty bardzo, bardzo udane. Z tego, co dzwonią moi klienci, koledzy z południa Polski, z Kielc, z Krakowa, z innych tam miejscowości.
Na razie.
Mają loty mniej udane, nie lecą albo mają tydzień przerwy. My na razie mamy loty udane.
I odpukać, żeby tak dalej było, będziemy czekać dalej na gołębie. Na razie dziękujemy i zaczniemy teraz o tych ciekawostkach, o których kolega Andrzej nam wspominał przed chwilą. No i pojawiły się dwa kolejne gołębie. Wszystkie przyszły z tego kierunku, co tak Andrzej mówi, że przeleciały. Tu widzimy, Andrzej przynosi ten, ale one tutaj gdzieś tu krążą jeszcze. Widzimy niebo dzisiaj jest troszeczkę O, jest, o, widzimy, siadają, tak.
O, przyszedł Krzysiek.
Te już nie krążą nic, tylko praktycznie kiedy już tutaj się nad gołębnikiem znajdują, od razu siadają na klapę i odbijają się. Chyba 33 już będą razem, tak? To całkiem dużo nam nie zostało.
No jest 34.
4, czyli 11 gołębi zostało jeszcze. O, także widzimy, ta pogoda, tak jak mówiliśmy, dzisiaj był bardzo, bardzo szybki lot. I tak to też wygląda, aczkolwiek tutaj nie ma żadnego dużego wiatru. Widocznie po drodze musiały być bardzo sprzyjające wiatry. Rano to się wręcz nie zapowiadało, że taka pogoda będzie, gdyż tutaj u nas pod Starogardem Gdańskim, to na Pomorzu, deszcz rano jeszcze padał, a tutaj się okazało, że był to bardzo udany, można powiedzieć już na tą chwilę, i szybki lot. No, wypada nam podsumować lot, tylko no, niestety nie udało nam się za dużo tutaj sfilmować dzisiaj. Pech, że te gołębie tak szybko, a z drugiej strony szczęście przyleciały. Te gołębie na dzień dzisiejszy u kolegi Andrzeja mamy 30 chyba 5 czy 6 sztuk.
36 sztuk, brak 9 sztuk.
6 sztuk, brakuje 9 sztuk na 45 wypuszczonych.
Jest godzina.
One przyleciały pierwszy o 10:05, czyli 550 km prawie przeleciały w 5 godzin. Bardzo duża prędkość. A tutaj, Andrzej, jakiego masz gołębia?
Tu ja miałem, nie, tu miałem młodego gołąbuszka przygotowane wcześniej, żeby pokazać ten nosek. Widzicie, u tego prawie te obwódki nosowe, te narośla są prawie do końca białe.
Tak. Chodzi o te, tak?
Tak, tak, tak. Widzicie, tu jest ten wlot, on delikatnie ma, delikatnie ale generalnie tak.
Ciemnieje. O to chodzi, żeby właśnie taki kolor, tego koloru były właśnie.
Tego białego, tak, tutaj, o.
No język, też język ma już, ale ten nie ma takiego jasnego języka. Ma taki różowy, ale troszeczkę ciemniejszy.
Tak, tu jest,
No.
tak, ten tu ma ładnie różowy języczek.
Tylko ten na locie nie był, czy był?
To jest młody gołąb z tego roku.
To są młody właśnie, no.
Nie chciałem tam,
My pokazywaliśmy tutaj gołębie właśnie z lotu, one miały te ciemniejsze właśnie, co świadczyło o tym, że te nosówki,
ale jednak sporo, tak, jednak sporo musiały się naoddychać, a niewykluczone, że być może dostały jeszcze troszeczkę deszczu, bo to upierzenie ich było troszeczkę takie, tak, jak po deszczu, no jednak, a może i dobrze, bo generalnie prawie wszystko jest w domu.
no, jak po deszczu wyglądały.
No koledzy, jaki ten lot był? Jak tu Krzysiek powiedział, brakuje 9 gołębi. Lot udany. Jest godzina 11 z minutami. Mam nadzieję, że one się wkrótce tutaj zjawią.
No ja dopiero o tej godzinie miałem być, tak jak się umawialiśmy, bo myśleliśmy, że o tej będą przychodzić dopiero.
Gołębie odnośnie tych typowanych lecimy, cała Polska leci o Generalne Mistrzostwo Polski. Z typowaniami było dzisiaj bardzo, bardzo źle. Całe szczęście, że są jeszcze inne gołębie na gołębniku. Gołębie roczne bardzo dzisiaj dobrą robotę zrobiły, bo Może w dziesiątce miałem jednego, może dwa z tych typów, także kompletnie nieudane, typowane. Także jeżeli roczne gołębie na takim locie właśnie szybkim, na takie 500 kilometrach się pokazują, jeżeli u Ciebie będzie się, kolego, roczne gołębie pokazywały na 500 kilometrów na takich szybkich lotach, to znaczy, że Twój gołębnik idzie do przodu. Jeżeli na takich szybkich lotach około 100 km na godzinę są stare gołębie pierwsze,
A nie ma tych młodych, rocznych.
a nie ma rocznych, to coś z twoim gołębnikiem, kolego, jest nie tak. To ty albo się stoisz w miejscu, albo będziesz się cofał. Tam, gdzie roczniaki pokonają nawet najlepsze gołębie, to ten gołębnik jest na fali wzrostowej.
Znaczy występuje postęp.
U mnie tu akurat, ja nie chcę się chwalić, ale cieszę się, bo te roczniaki troszeczkę też były oszczędzane. Mam bardzo dużo tych Verbruggenów wychowanych od kolegi Romka Bortnika, tyle razy mówiłem. I dzisiaj te Verbruggeny pokazały klasę. Pokazały, przynajmniej u mnie, bo jest, mam to szczęście czy nieszczęście, oddział Kociewie, tutaj Starogard przede wszystkim jest bardzo, bardzo mocnym oddziałem. Tu są bardzo silni hodowcy. Kiedyś mówiłem, że jakby się gdzieś indziej mieszkało, by się lepiej latało. Poszedł kolega Krystian Chyła, bardzo dobry hodowca. Poszedł do Pelplina i tam jest
Oddział ten sam, tylko inna sekcja.
inna sekcja i tam bryluje, to znaczy, że poszedł na dalszy kilometraż, to znaczy dalsze parę kilometrów więcej, tam 10 kilometrów od innych i on jest czołowym.
Tak, bo jak Krystiana byliśmy, on tu w Zbewie kiedyś lotował.
Tak, Krystian miał 12 kilometrów, 13 bliżej, dzisiaj ma 7 czy 8 kilometrów dalej z tego lotu, co świadczy o tym, że widzicie, no on tam kolega lata bardzo dobrze.
Wcześniej, po drodze.
Ciężko jest w takim dużym oddziale latać, gdzie ktoś jest na dłuższym kilometrażu. On sobie radzi bardzo dobrze. I tutaj mamy taką konkurencję, że trzeba naprawdę z gołębiami pracować. Trzeba umieć je czytać, tak jak wcześniej mówiliśmy. Jeżeli będziesz umiał rozpoznać, będziesz umiał czytać gołębie, to nie, to nie moje.
To twoje? Nie, to takie latają, bo tutaj
To będzie ci lżej. A jak będziesz miał jakieś problemy, nie na takie, na może na godzinę rozmowy, ale na 5 minut, to zadzwoń, jeden z drugim kolego zadzwoń. W miarę moich możliwości nie czuję się żadną nie czuję się tam jakąś alfą omegą, ale mam ponad 30-letnie doświadczenie i no i nauczyłem się czytać gołębia.
pod filmem tym podamy numer telefonu do kolegi.
Ja jak spojrzę na gołębia, to już wiem, co mu dolega, co mu brakuje i
No i co ciekawe, Andrzej, ale to ty nie zarobisz, bo jak ty sam powiedziałeś, że ty świeżym powietrzem zalecasz i takie ziołowe, to nie będziesz, że tak powiem, mógł sprzedawać za dużo produktów ze sklepu. No ale to tak tytułem żartu było tylko.
produkty koledzy no się same obronią, bez jakichś ziółek, innych dodatków się nie da. Ja już nie mówię o tym, że na tych białych proszkach, które Każdy z nas gdzieś tam musi używać, to w takiej formie na białych proszkach nie zbuduje się na długo, nie? To jest tylko, żeby one były, wiem, że to jest.
I w sytuacjach takich naprawdę krytycznych i też, żeby koledzy bardzo mało, że tak powiem, starali się bez, że tak powiem, antybiogramu nie robić.
Bez tego białej proszku, widzicie, pokazałem wam dwa gołębie, przyniosłem.
Takie zloty.
Jesteśmy po ósmym locie, dzisiaj to był ósmy lot, a większość stada ma pełne skrzydła. Jeżeli będziesz podawał za dużo antybiotyków, za dużo tych białych proszków, to te twoje gołębie nie dokończą sezonu z pełnym skrzydłem, czy no chociażby z 7 piórami. One na koniec sezonu będą miały 5 piór. To wszystko świadczy.
Kolega, przypomnijmy, ile miałeś? 10, tak?
Moje miały 10 akurat i większość gołębi ma jeszcze 10 piór, ale dlatego, że no nie było takiej potrzeby, żeby z tymi proszkami tak wchodzić. No. Jak każdy hodowca muszę coś tam podać. Ja nie mówię, że ja mam super zdrowe gołębie. Zawsze jest jakieś tam niezadowolenie i trzeba coś tam podać, ale nie podajmy tego co tydzień i tak dalej, nie?
Tylko wszystko w miarę tego, przede wszystkim po obserwacji gołębi, żeby się nauczyć, tak jak kolega powiedział, czytać. I tutaj, tak jak dzisiaj tutaj mówiliśmy, u kolegi to zaowocowało tym, że mamy godzinę 11, lot jeszcze tutaj trwa, gołębi tylko 9 brakuje. One na pewno tutaj dojdą. My pomału będziemy, że tak powiem, kończyć naszą relację, gdyż chcemy jeszcze dzisiaj odwiedzić tutaj kolegę wcześniej. Oni też mają taki lot, tylko wypuszczali 2 godziny później, o 7 chyba 15 w Czersku. Także na razie koledze dziękujemy. Do zobaczenia, a my jedziemy do kolegi Sebastiana.
Pozdrawiam, dziękuję, do miłego.
Zobaczymy, może u niego nam się uda zdążyć na przylot. Do zobaczenia, dobry lot.
Dzięki.